Bardzo serdecznie Państwa witam. Przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, swój chłop. A dzisiaj na tapecie jest dehumanizacja. Dehumanizacja, czyli inaczej, w bezpośrednim tłumaczeniu odczłowieczenie, można też o tym myśleć w kategoriach uprzedmiotowienia. Czasem to zjawisko ma jakiś taki bardziej pozytywny, adaptacyjny wydźwięk, który pozwala lepiej przystosować się do okoliczności. Nawet można by stwierdzić, że jest to zjawisko w ten czas pożądane, no ale innym razem niespecjalnie lub w ogóle wprost przeciwnie, jest czymś nagannym i bardzo negatywnym. Zanim przejdziemy do konkretów, to może najpierw dwie krótkie anegdotki po to, aby Państwu zilustrować, na czym dla przykładu mogłaby dehumanizacja polegać. Otóż wyobraźmy sobie, że do psychologa albo lekarza bądź innego tego typu specjalisty przychodzi pacjent i mówi: wie pan, ja jestem bardzo trudnym przypadkiem. Hmm? To jest pierwszy przykład, a drugi byłby taki, który zaobserwowałem na Facebooku ostatnio. Pewna młoda kobieta pochwaliła się tym, że była w jakiejś galerii. W galerii albo w muzeum, już w tym momencie nie pamiętam. No w każdym razie na ścianach były piękne obrazy, no i samo pomieszczenie było też wyjątkowe. No i ona chciała zaakcentować, no jak bardzo godnym odwiedzenia jest to miejsce. Tymczasem w sekcji komentarzy właściwie nie, nie komentowano ani tych obrazów, ani wyboru, ani gustu estetycznego tej kobiety, ani nie odnoszono się właściwie do tej sztuki, która była na ścianach, tylko właściwie to tę damę traktowano jak eksponat. No i chociaż od małego uczy się dzieciaki, żeby tam nie obgadywały innych, żeby jakoś nie, nie mówiły o innych, no to właściwie w tej sekcji komentarzy mówiono tylko i wyłącznie o tym, jak ta kobieta wygląda, jak się eksponuje, jak ona się prezentuje, jakie ma walory fizyczne. Tak jakby omawiano jakiś obiekt taki, wiecie, jakiś przedmiot. Ludziom to wtedy tak bardzo łatwo przychodzi, no właśnie wówczas, gdy następuje dehumanizacja. Nie liczą się z czyimiś emocjami, nie liczą się z tym, czy ktoś chce być oceniany, czy wolałby nie być, tylko po prostu cisną po całości. A jeśli chodzi o ten pierwszy przykład, no to to też jest taka sytuacja, kiedy ktoś samego siebie traktuje jak przypadek, jak jakąś okoliczność, jakiś taki no, zbieg pewnych czynników, a nie jak żywego człowieka, jak osobę. Traktuje siebie właściwie jak diagnozę albo jak chorobę, a nie jak kogoś, kto zmaga się z daną dolegliwością. A więc widzicie, że sytuacje tutaj mogą być pod tym względem bardzo różne.
I to były negatywne przykłady, natomiast czasami dehumanizacja następuje jako taki swoisty mechanizm obronny, który sprzyja. No bo wyobraźmy sobie, że chirurg ma przystąpić do rozcinania ciała pacjenta, no a dostrzega w nim na sto pięćdziesiąt procent osobę. Dostrzega w, te, w tym ciele, które ma operować, no człowieka z jego walorami psychicznymi i tak dalej, z jego życiem wewnętrznym, z jego charakterem, osobowością, no to mogłoby go rozpraszać, a poza tym mogłoby mu to utrudniać, ponieważ faktem pozostaje, że czasem chirurdzy przeprowadzają bardzo poważne operacje, które nawet jeśli się udadzą, nie gwarantują, że ktoś przeżyje, bo przecież trafia się na ten stół w bardzo różnych momentach. Czasem trafia się za późno, jak się okazuje już po, po fakcie. No więc chirurg musi się skupić na czynnościach do wykonania i na tych organach, które ma zoperować, no a nie na tym, aby w danym momencie mieć taką emocjonalną więź z pacjentem. Okay? Więc tutaj to może być przydatne. Innym przykładem dehumanizacji jest to, co dzieje się podczas wojen. Czy ludzie, którzy bronią swoich granic albo no, w jakiś inny sposób zmuszeni są do tego, aby używać siły, czasem postrzegają swoich rywali, swoich właściwie wrogów, można by śmiało powiedzieć, no w takich kategoriach, jakby to nie były żywe osoby, jakby to nie byli ludzie, tylko jakby to były cele, jakby to były żywe tarcze. No bo wtedy jak, jak nie zawaha się taki żołnierz, tak? Jemu ten, ten palec nie drgnie, tylko on w porę naciśnie spust, no i w rezultacie no, będzie w stanie nie zginąć podczas walki. No a jeśli by miał jakieś bardzo duże skrupuły, ogromne sumienie, no to pewnie sam zarobiłby kulkę albo bagnetem pod żebra, a to zakończyłoby się dla niego tragicznie, ale też zakończyłoby się być może w ostatecznym rozrachunku, no niekorzystnie dla całego kraju, który uczestniczyłby w danym konflikcie. A więc takie są tutaj też przejawy dehumanizacji, która sprzyja przystosowaniu się do okoliczności. No jak Państwo widzicie, czasem no, kryje się w tym głęboki sens. No ale y, bardziej problematyczna dehumanizacja ma miejsce właściwie na co dzień, wtedy kiedy no, ludzie zamiast kogoś potraktować jak osobę, z którą mogliby wejść w kontakt, z którą mogliby mieć jakąś relację, o, o czymś porozmawiać, poszukiwać jakiegoś kompromisu, no to zaczynają traktować jako kogoś gorszego, jako kogoś obcego, jako kogoś innego, a więc zaliczającego się do grupy, którą się w określony sposób etykietuje.
No i na przykład może tak się zdarzyć, że ktoś, kto jest trochę dojrzalszy wiekiem, no rozmawia z kimś, no powiedzmy o dekadę młodszym, no i ponieważ yy, chce się poczuć taki mądrzejszy, ba- bardziej doświadczony, no to może o tej osobie pomyśleć, że to jest taki szczeniak, że to jest taki małolat, że to gówniarz jeszcze jest i że on jest dopiero co odrósł od ziemi. No jeżeli tak się o kimś myśli, no to następuje etykietowanie danej osoby, takie słowne, no i to jest właśnie głównie słowna dehumanizacja, ponieważ ten człowiek zostaje właściwie pozbawiony cech ludzkich i zakwalifikowany do jakiejś takiej abstrakcyjnej grupy, do pojemnej kategorii pod tytułem jakiejś podlotki, jacyś gówniarze, ale to, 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 to właściwie jest gówniarz, nie? Co to jest? Albo jakiś żółtodziób. Co, kto to właściwie jest, nie? To jest taka, widzicie, właśnie dehumanizująca kategoria, ponieważ ona bezpośrednio nie odnosi się do człowieka, z którym mamy do czynienia. Czasem dehumanizacja następuje poprzez zastosowanie takiego bardzo intelektualnego podejścia do drugiej osoby. Zamiast mieć jakiś emocjonalny stosunek i używać adekwatnego wobec tego języka, no to ktoś zaczyna snuć jakieś opowieści dziwnej treści, jakieś teorie niestworzone, intelektualizuje, a ludzie, jak wiemy, no nie tyle są racjonalni, co racjonalizujący, więc potrafią sobie na różne sposoby przetłumaczyć, że ktoś zalicza się do jakiejś kategorii i wobec tego jest gorszy albo no nie zasługuje na pewien rodzaj traktowania, nie, nie, nie zasługuje na szacunek, więc można nim poniewierać, bo to jest taki jakiś gorszy sort, jakby powiedział pewien polityk. No a skoro tak, no to można z nim się obchodzić bardzo szorstko, właściwie byle jak, albo wcale go nie uwzględniać, w ogóle nie mieć kogoś takiego gdzieś na, w swoim polu psychicznym, tak w ogóle nie dostrzegać tej jednostki, ponieważ robi się swoje, cel uświęca środki i te, te, te osoby, które właśnie się dehumanizuje poprzez intelektualizację, no to są traktowane jak takie przedmioty, które można, prawda, przestawić z miejsca w miejsce, jak meble w mieszkaniu. No i to tyle, to, to, to jest wszystko, co miałoby być związane z obchodzeniem się z tymi ludźmi, a reszta to już w ogóle nikogo nie obchodzi. Więc widzicie Państwo, że tutaj też to służy takim celom adaptacyjnym, ponieważ ktoś intelektualizuje po to, aby łatwiej mu było bez skrupułów no obchodzić się w jakiś taki, wiecie, no właśnie przedmiotowy sposób z innymi osobami i je pomijać, jakoś umniejszać im, no i właściwie dzięki temu też się podbudować i zająć tymi ludźmi, którzy w jego odczuciu na lepsze traktowanie, na, czy wręcz na uprzywilejowanie zasługują.
Inny przykład to może być z kolei sytuacja, kiedy następuje izolowanie. Człowiek jakby odcina się od pewnej grupy, no i tę grupę szufladkuje do jakiejś bardzo pojemnej kategorii. A często to jest tak, że ta kategoria to są takie jednostki, które właściwie zdają się anonimowe, że to są jacyś tam ludzie, jacyś tam zbieracze grzybów, jacyś tam manifestujący podczas jakiegoś marszu, nie? Jacyś tam, to są takie bardzo abstrakcyjne, można powiedzieć, ugrupowania, które, na które nie składają się poszczególne jednostki, ludzie z krwi i kości, tylko to jest jakaś masa, nie? To jest taka masa, od której ja się odcinam, która jest jakaś dziwna, chodzi tymi ulicami, coś tam osobliwego robi. No i jak się tak widzi, to jak taki strumień ludzi, taką ludzką stonogę, no to wiecie, no to właśnie to yy, następuje tutaj taka dehumanizacja, że łatwo jest wówczas bardzo przykro się odnosić do tej grupy, w ogóle nie zauważać, że tam są autentyczne osoby, które mają rodziny, które mają jakieś relacje, które odgrywają pewne funkcje, często bardzo pożyteczne w społeczeństwie. To nikogo nie obchodzi. Jeśli patrzy się na nich jak na masę, no to jest łatwiej im dowalać, obrażać ich, stereotypizować ich, czy traktować właściwie jak jakieś takie nieludzkie zgromadzenie, tylko jakichś takich dziwnych osobników, którzy coś tutaj dziwnego robią. Czasem polegać to też może na tym, że człowiek właściwie skłonny jest, jakby to ująć, odcinać się od innych osób w taki sposób, że sobie z nich kpi, drwi z nich, umniejsza wobec tego znaczenie tych osób, no bo wtedy jest mu po prostu łatwiej, tak, jakby traktować czy postępować w sposób, który sprzyja rozwiązaniu czy sprzyja jego celom. A gdyby natomiast się ze wszystkimi certolił, gdyby wszystkich traktował po partnersku czy z empatią do każdego podchodził, no to mogłoby to spowolnić w jego odczuciu, bo nie jest to przesądzone, w jego odczuciu mogłoby to spowolnić realizację upragnionych celów. Więc, więc może kogoś wyszydzać, wyśmiewać, ale następuje też dehumanizacja w takich wypadkach, kiedy ktoś sobie tłumaczy, że w sumie wszyscy tak robią. Każdy jakoś tam kręci, każdy coś oszukuje, albo nie ja jeden jestem osobą, która w jakiś określony sposób postępuje, no i następuje taka defuzja odpowiedzialności. Właściwie ktoś zrzuca z siebie odpowiedzialność i w tym sensie siebie dehumanizuje, no bo to mu ułatwia na przykład realizację jakiegoś przedsięwzięcia w myśl zasady cel uświęca środki. Tak? To cel tutaj jest najważniejszy, zresztą wszyscy tak robią, są podli, niegodziwi albo jakimiś są krętaczami, Bogaci ludzie to wszyscy wiadomo są tacy, siacy i owacy, no więc jeżeli ja chcę też się tutaj e, czegoś dorobić, no to taki człowiek może pomyśleć właśnie w takich kategoriach, że no dobra, no to e, wiadomo, że ja mogę tak postępować, no bo nie ja jeden taki jestem, a, a historia pokazuje, że właśnie takie jednostki najlepiej sobie radzą. Także widzicie, odcienie dehumanizacji są bardzo różne. No a w ostatnim podcaście mówiłem o uprzedmiotowieniu, które bywa takim powodem i bywa przyczyną tego, że człowiek zaczyna doświadczać poczucia osamotnienia. No i tak może być też w wypadku dehumanizacji niekiedy, no bo jeżeli otaczamy się przedmiotami, no to trudno nie poczuć się samotnym. No a te przedmioty to, to niestety mogą być ludzie. Jeśli zaczniemy ich dehumanizować, uprzedmiotawiać, to nagle się okaże, że właściwie żyjemy w sklepie meblowym, które to meble mają różne funkcje, ale wiecie, no to tam nie ma z nimi żadnej więzi, nie ma żadnej konkretnej relacji. Jednocześnie też może to oznaczać, że poszczególne osoby człowiek zacznie traktować jak takie rzeczy do wymiany. A no tutaj mi nie za bardzo pasuje do salonu, no więc ten mebelek wyrzucamy, zastąpimy innym mebelkiem, a gdy jest taka rotacja i tak bezwzględnie się do tego podchodzi, no to tam też nie ma miejsca na jakieś relacje. To jest tak jak w niektórych firmach, w niektórych korporacjach. No, rotacja jest gigantyczna, tak? No bo tam mało kto to wytrzymuje, warunki są beznadziejne, płace są bardzo słabe, a poza tym nikomu nie zależy na tym, żeby tam była dobra atmosfera w tej firmie. No i ci ludzie przychodzą tak wyciskani są jak, jak cytryny albo zużywani jak baterie i lada chwila wypaleni są już wyrzucani, czy tam sami odchodzą, bo nie widzą innej opcji. No i przychodzą kolejne jednostki. No ale czy tam w takim miejscu pracy tworzą się jakieś więzi, jakieś relacje? No nie, gdy firma tak funkcjonuje, no to tak się niestety nie dzieje. No odrębną kwestią jest ta dehumanizacja czy uprzedmiotowienie, które ma miejsce w mediach społecznościowych, co ilustruje załączony przeze mnie obrazek. No i dobrze jest sobie uzmysłowić, że jeżeli uprzedmiotawia się siebie, no to przede wszystkim jakby skupia się uwagę na sobie i kusi się los, no i właściwie prowokuje się tych, którzy są szczególnie skłonni traktować innych ludzi instrumentalnie. Tak? Jeżeli ktoś sam siebie traktuje instrumentalnie, to ma też dużą szansę na to, że inni będą próbowali zrobić to samo. Ale nawet jeżeli ktoś świadomie, z rozmysłem tego nie przeprowadza, a jednak jakoś tak wychodzi, bo no inspiruje się pewnymi wzorcami, które mu określone postępowanie sugerują, to dobrze byłoby, aby no, poddał to głębokiej refleksji, zastanowił się, czy rzeczywiście jest to dobry trop, no bo tak jak mówiłem już niejednokrotnie Państwu, właściwie w znacznej mierze, choć na pewno to jest pewne uproszczenie, ale to, jaką mamy relację ze sobą, no sprawia, że mamy też określone relacje z innymi, tak? Bo te relacje z innymi są odbiciem w pewnym stopniu i w pewnym sensie tego, jaką mamy relację z samym sobą. A zatem to jest istotne, w jaki sposób eksponujemy chociażby swoje ciało w mediach społecznościowych, czy następuje tutaj no, epatowanie seksapilem i prezentacja tego jak towaru jakiś, jakiegoś, który jest na wyprzedaży, i podkreślanie właśnie tej fizyczności, czy może kryje się za tym wszystkim coś innego, bo przecież ludzie pokazują się rozmaicie. No ale e, musicie Państwo mi uwierzyć na słowo, bo przykładów nie mogę tu przytoczyć ze względu na tajemnicę zawodową. Natomiast to jest tak, że osoby, które faktycznie mają się czym pochwalić i niejednokrotnie decydowały się to robić, e, na przykład bardzo atrakcyjne fizycznie kobiety, no to one raz za razem trafiały na jednostki, które bardzo chętnie chciały ich traktować jak trofeum, jak jakiś taki obiekt, którym można by się chwalić, albo jak wyznacznik prestiżu, albo no po prostu takie narzędzie do hedonistycznej przyjemności. I w rezultacie, no wiecie, no to te osoby bywały ofiarami narcyzów czy psychopatów, no bo ci ludzie tak beznamiętnie, instrumentalnie podchodzą do innych. Więc trzeba uważać, kogo się ściąga, kogo się jakby kusi, ponieważ no, finał tych wszystkich okoliczności może być bardzo ponury, a zatem no, zdecydowanie radziłbym siebie nie uprzedmiotawiać. Ale uwaga, dotyczy to także mężczyzn i to nie wyłącznie takich, którzy mają tą wspaniałą klatę i te kaloryfery i w ogóle, chociaż oni oczywiście też mogą trafiać na takie dziewczęta, które w bardzo instrumentalny sposób mogą się z nimi w rezultacie później obchodzić, tak? Żeby się pokazać z nimi na, na Facebooku albo pójść za rączkę do towarzystwa, żeby wiadomo, żeby tam inne dziewczyny aż piszczały z, z zazdrości, albo tam jeszcze do jakichś innych celów. Nato-, natomiast to jest też tak, że mężczyźni, jak już Państwu wspominałem, bywają traktowani jak jakiś taki obiekt sukcesu. Nie jak żywy człowiek, który ma swoje uczucia, tylko jak taki, jakby to ująć, no właśnie obiekt, który przede wszystkim ma status. Nie jakieś cechy psychologiczne, jakiś charakter, osobowość, pasję, jakieś właśnie uczucia. Nie, tylko ma określony status i to jest jakby jego główną wartością. A więc jeżeli jacyś mężczyźni za często, ponad miarę, do przesady, prezentują się właśnie w ten sposób. Nie mówię, że nie wolno tego zrobić nigdy, no też nie popadajmy w jakąś, wiecie, w jakąś skrajność. Jak ktoś cieszy się, że pojechał na wspaniałe wakacje, które niewątpliwie były drogie, ale wrzuci sobie jakąś fotkę na fej-, fejsunia, no to to nie jest jeszcze tragedia. Natomiast jeżeli jakby dominuje ten styl ukazywania siebie jako właśnie takiego nośnika pewnego statusu, a nie jako człowieka, który ma jakieś przeżycia, przemyślenia, jakieś refleksje, wchodzi w jakieś relacje z otoczeniem, ma więzi jakieś z ludźmi, czy to z rodziną, z, z jakimiś krewnymi, czy z, z przyjaciółmi, no to oczywiście zaczyna wchodzić w tę szufladkę, którą się przede wszystkim interesują jednostki, w tym wypadku kobiety, chętnie go dalej dehumanizujące i będą go prawdopodobnie bardzo chętnie traktowały jak kartę taką kredytową. I to tyle, nie? Natomiast to może mieć pewne swoje zalety i do pewnego stopnia temu mężczyźnie może to się podobać, no bo potem wiadomo, będą to prawdopodobnie bardzo śliczne dziewczęta, natomiast no, czy ta relacja będzie relacją satysfakcjonującą, to już można dyskutować. Każdy sam zdecyduje o tym. Natomiast bycie kochanym no, wiąże się raczej z tym, że następuje tam autentyczne takie połączenie i autentyczna więź się wytwarza, a nie polega to na tym, że ktoś jest zachwycony naszym bogactwem albo naszą zaradnością tak zwaną w cudzysłowie, nie? To wiecie, to nie za bardzo człowiek się czuje kochany w sytuacji, kiedy tak naprawdę wielbiona jest jego mamona. Także warto tutaj świadomie zarządzać swoim wizerunkiem po to, aby nie sprowadzić na siebie nieszczęścia. No i z tym akcentem Państwa żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają ten kanał, bo to właśnie dzięki nim może on się tak mocno rozwijać. No i jeśli odpowiedni próg wsparcia zostanie osiągnięty, to nawet będziemy przeprowadzali własne badania psychologiczne. To by było coś, prawda? Mówił dla Państwa Rafał Olszak, wasz psycholog, swój chłop.